Mamy dzisiaj bardzo poważną sprawę do rozwiązania! Dlatego potrzebuję sądu! Ale mam tylko płaski świat i dziesięć osób, które zostawiły suba na moim kanale. Dlatego dam im godzinę i w tym miejscu ma powstać dziesięć najbardziej epickich sądów w historii Minecrafta! A potem rozwiążemy w nich nasz problem. Let's go! Mamy poważny problem. Ktoś ukradł mi drzwi! Jeśli je gdzieś widzieliście, proszę napiszcie. Wyglądały mniej więcej tak, tylko na środku miały wielką twarz Doknesa. Znaczy, nic nie słyszeliście, co? Myślę, że to jest sprawa dla sądu! Dlatego w tym miejscu zaraz powstanie dziesięć spraw sądowych, którzy będą musieli rozwiązać moją sprawę. Liczę, że mi pomogą z drzwiami. Let's go! Pozostało sześćdziesiąt minut do końca. I mam nadzieję sześćdziesiąt pięć do happy endu tej sprawy. Kradzież drzwi to jest poważna rzecz. Mam kilku podejrzanych, ale, ale o tym później. Nie powinno się, wiecie, mówić takich rzeczy przed tym, jak jeszcze sąd nie powstał w ogóle. Każde słowo, które powiem, może być wykorzystane przeciwko mnie. Jedyne, co póki co mogę, to podziwiać piękną architekturę drzewek. Okej. Ciekawe, zaczynać budowę sądu od drzewek. Nie no fajnie, można było też przez na przykład pięć minut zniszczyć dwa pół bloki. To, to jeszcze lepiej, to już wolę drzewa. Na szczęście niektórzy wzięli się za tę sprawę bardzo na poważnie. I to mi się podoba, panie Sypie. No i proszę pana, to od razu widać, że to będzie sąd. Ty, a może tamten typek nie miał polskich znaków i zamiast sąd zrozumiał sad? O nie! <laughs> Ej, bo ja nie wiem, czy ja napisałem z polskimi znakami, czy nie. O nie! Stefy, jakby co, to temat to sąd, a nie sad. <laughs> Tak tylko mówię, jakby co, nie? Dobra, na szczęście innym polskie znaki się załadowały, znaczy chyba. Jest też opcja, że to są tylko pancerne mury, a w środku będą jabłonie. Nie, no nie, dobra, nie, nie ma opcji. Wow, drzwi! Prawie takie jak zgubiłem, powiem ci. Bardzo to podejrzane, ale dobra, niech ci będzie. Zaczynać budowę od drzwi. Nie, nie, czekaj, ty ściany budujesz z drzwi! Szanuję! To się nazywa porządny architekt! Wie, jakie materiały są pożądane, wie, co lubi inwestor. Bardzo, na serio, bierzecie sprawę z drzwiami. Rozumiem, to wspaniale! Jejku, no naprawdę! <laughs> A jeszcze inni na poważnie biorą sprawy bezpieczeństwa, wykrywacz metali. Ty musiałbyś zrobić wykrywacz kawałków drzwi, jak ktoś mi je ukradł, to pewnie na palcach mu zostały jakieś te. Nie wiem, co, co może zostać po drzwiach na palcach? Coś na pewno! Przepraszam bardzo, panie Antku, ja mam wrażenie, że ten pana sąd na mnie dziwnie patrzy. Nie wiem, czy to jakieś moje, wiesz, dziwne spostrzeżenia, ale no, po, po, tak mam po prostu takie wrażenie, nie? Czemu ta podłoga na mnie patrzy? Ładne więzienie, czekaj, co? Jakie więzienie? Sąd miał być! To wiele tłumaczy! Chyba musimy poważnie porozmawiać. Jeden buduje mi sad, inny buduje mi więzienie. Na szczęście zostało nam do dyspozycji jeszcze osiem budynków, które mam nadzieję spełnią swoje zadanie. Ewentualnie to jeszcze może być restauracja westernowa. To, to, tak wygląda. Nie wiem, czemu budynek sądu kojarzy mi się tylko i wyłącznie z czymś takim, albo ewentualnie z czymś takim. Ty, ale co jak co, to jest mocarne. Zbudować coś takiego w siedemnaście minut! Łopanie, pan to ma łeb jak sklep. Patrzcie, ile zbudowały niektóre inne osoby. Jedną ścianę, nawet nie całą.
Ziomek tu szaleje! I dobrze, potrzebujemy poważnych zawodników i poważnych sądów! Moje ukradzione drzwi same się nie odnajdą. Sąd rejonowy w Żelazowie Wielkim. Ulala, proszę pana, biuro! Mamy pierwszą salę sądową, która zaczyna się zapełniać. Nigdy nie byłem na sali sądowej, jedynie oglądałem Annę Marię Wesołowską, to, to, to wszystko, jeśli chodzi o moje znajomości sądów. Ale tak chyba być powinno, co nie? Ława sędzi, tu jakiś obrońca, ktoś tam oskarżony, nie wiem, a tutaj se siedzą ci yy, widownia. <laughs> Nie, tak? Nie mam bladego pojęcia pomocy. Tu powinny być drzwi, rip drzwi. Wam też ukradli? Ty to tu naprawdę jakiś poważny okradacz drzwi grasuje w tym mieście. Te widerowe róże to tak nie zachęcają do wchodzenia tutaj. Wygląda, jakbyś chciał mnie zabić, a nie orzec, kto ma rację, a kto nie. Kurde bele, ale tu się ładnie zaczyna robić, naprawdę. To będzie chyba najbardziej ekskluzywna ulica, jaka powstała w historii tej serii. Same pałace, do, do i więzienia i sady. O, i biblioteki. To chyba ważne, żeby przechowywać jakieś ważne księgi sądowe, czy, czy, czy coś takiego. Co jeszcze powinno być w sądzie? Poczekalnia pewnie by się przydała, o właśnie. Pewnie jakieś, jakieś biuro, czy coś w tym stylu. Naprawdę chyba powinienem to sprawdzić przed odcinkiem. Może jakieś kibelki, jakby oskarżony miał się zsikać ze strachu. No, bo nasze sprawy będą poważne, kradzież drzwi to nie jest byle co! Ja na miejscu oskarżonego to nie dość, żebym się zsikał, to jeszcze bym... Nieważne, co bym zrobił w gacie. Ziomek, co włożył więcej zmysłu artystycznego w podłogę niż ja w całe moje życie. Ty, w ogóle działkę sobie powiększył. Co jest? Okej, to, to, to chyba nie jest nielegalne. Zapowiada się mocarnie. Cokolwiek tu nie będzie za trzydzieści minut, to już po tej podłodze wydaje mi się, że to będzie mocny konkurent. Ej, właśnie! trzydzieści minut za nami! Połowa czasu minęła jak w trzy minuty, a, a było to trzydzieści, to tro, trochę dziwne w sumie. Ale tyle, ile naszym ziomkom udało się zbudować w trzydzieści minut, to czasami nawet w godzinę nie budują. Ej, chciałem tylko zaznaczyć, że nie dotyczy to wszystkich. Niektórzy przez trzydzieści minut zbudowali dwie ściany. Mleko, ja, ja nic nie sugeruję, ale jeśli się nie pospieszysz, to twój sąd to będą cztery ściany i pół sufitu. Weź chociaż ławeczkę na dworze postaw, żeby można było te rozprawy chociaż robić w ogródku. Bo to, że budynek skończysz, to ja już w to nie wierzę. O, proszę bardzo. Hej, czy temat to kemping, bo zbudowałeś namiot? Bardzo ładny namiot, taki podwójny i bez drzwi, to już wiemy. Bez żadnego wnętrza też, to, to prawie tak jak ja. Ciekawi mnie, co znajduje się w tym, jak to autor powiedział, w więzieniu. Dzień dobry, witam serdecznie. Okej, kolejne smutne minki, dlaczego sąd na mnie patrzy? Jesteś aresztowany? Czekaj, za co? Ja nie chcę skończyć jak te bałwany! Nie, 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 nie zgadzam się! To ty je tu więzisz! To ty jesteś... Nie! Spadaj stąd! Ja mam wrażenie, że to ty robisz jakieś zakazane rzeczy, chowasz bałwany w sądzie! Uważaj, uciekają! Jeszcze golemy będziesz chował, tak? Jeszcze będziesz je bił! Antek, to ty będziesz w tym sądzie siedział, a nie ja! Ja już to zapiszę, żeby każdy wiedział. Oskarżony Antek dwa cztery cztery sześć, proszę bardzo! Zaraz tu wrócę z sędzią, zobaczymy, kto się będzie śmiał! Jesteś aresztowany ze złe zasady golemowania, podszywanie się pod golema. No przecież to ty! Jakie złe zasady? To ty je więzisz! Nie, ja wychodzę, jeśli to będzie ucieczka z więzienia, mnie to nie obchodzi! Ja nie rozmawiam z takimi oszustami! Ej, zauważyłem ciekawą rzecz. Po tej stronie te budowle są małe, co nie? Ale jak się obrócę, to nagle są ogromne! Ci, co się podzielili na wielkie i małe sądy. Znaczy, chciałbym zaznaczyć, że mały sąd to wcale nie oznacza, że brzydki, co nie? Może też oznaczać, że ktoś się skupił na szczegółach, zamiast budować wielką bryłę. I dobrze, dzisiejsza rozprawa piętnasta zero zero. Osądzony żelazny porwanie do...
Mnie oskarżasz o kradzenie dorszy! Wam już poskradało wszelkie rozumy, ale tu jest ładnie. Ja nie chcę być osądzony! Co ty w ogóle gadasz? Przecież ja mam alibi, panie. Wtedy byłem, szukałem moich tych drzwi, które ktoś ukradł. Jak ja? No spójrz na mnie! Ja bym ci dorsze ukradł! Nie rozmawiam z wami i tyle w temacie. Dużo drzwi, to fajnie. Ja nie mam żadnych, bo mi ukradli. A w środku? Kurde, ale wy to ładne budujecie. Po co sędzi e, łopata? Pff, znaczy to pewnie ma ważne funkcje. piętnaście minut do końca. Jakby na przykład, wiesz, chciał kogoś wkopać, co nie? Pff, to jest najbardziej suchy żart w historii tego kanału, papa. A konkurencja była naprawdę spora. E, mam nadzieję, że to M jest od y, mój sąd najwyższy, a nie od innych rzeczy, od których mogłoby to na przykład być sąd Donald's. Co? Dosyć, po prostu dosyć. W jaki sposób ty to połączyłeś jedno z drugim? Co zachodzi w twojej głowie? Nie wiem, co bardziej podejrzane, to czy brak dachu? Wigielku, mój drogi, ja ekspertem od dachów nie jestem, jestem ekspertem od drzwi, to się zgadza. Jeśli o nie chodzi, nie mam totalnie nic do zarzucenia, ale jeśli chodzi o dach, to nawet mimo mojego braku kompetencji mogę stwierdzić, że czegoś tutaj brakuje. Nie wiem, no na przykład, wiesz, jakby jego samego dachu, czegokolwiek, co zasłania to od deszczu. Z tej biblioteki to ci akwarium zrobi, o, ale są kibelki! Przynajmniej będzie ładnie pachnieć, wentylacja niepotrzebna, szanuję. Ile papierów, wow, jeszcze więcej? O, czekaj, czekaj, co? Czemu papier jest na zewnątrz, a nie w kiblu? <laughs> Dlaczego? Trzeba zabrać tyle, ile się potrzebuje i dopiero potem wchodzisz do środka. O nie, tutaj jest! Co to za dyskryminacja? Nie wnikam. Weź ty się lepiej za ten dach zabierz, a nie. Wszyscy mają, niektórzy dziurawe, ale mają. Ja tu myślałem, że tamto bez dachu będzie zalewać, a tu się okazuje, że nawet bez dachu zalewa. Ej, bo tu chyba kanalizacja wybiła! Tu to jest poważny problem! Ty, ale jak tu wybiła, jak tu toalety nie ma? Czemu ja gadam tylko o toaletach? Nie wiem, bo to jest ważny element! Po prostu lubię toalety, okej? Dbam o to, żeby osoby osądzane i sądzone i które oskarżają, miały dostęp do toalet! Odważny sąd taki bez drzwi, powiem ci, mordo. Wchodzi się po prostu z podwórka i tyle. Jak mówiłem, problem z kradzieżą drzwi jest o wiele bardziej powszechny niż mogłoby się wydawać i pod żadnym pozorem nie należy go lekceważyć. Na szczęście za minutę wszystkie problemy tego świata rozwiążemy w sądach! Dziesięciu z tego niektórych bez dachów, to już się nie zmieni, ja już w to nie wierzę. Dawajcie ostatnie bloki, ostatnie dekoracje, ostatnie drzwi. Trzy, dwa, jeden, koniec czasu! Sąd orzeka, że koniec czasu! No i co tu mamy? Gdzie będzie moja rozprawa o drzwiach? Sprawdźmy to! Macia w gaciach, co? Co powiecie na to, żebyśmy naszą sprawę rozstrzygnęli w sądzie, który wygląda jak wprost z westernu? Czy w środku też panuje dziki zachód? Uuu, la la, nie! Co to jest? Sędzia Macia w gaciach. Jakiś inny ważny Robert Dorsz, a po tej stronie ktoś też ważny, Zenon Łosoś, a tutaj guzik do przegrania rozprawy! Już się boję. Dobrze, szanowni sędzio, witam serdecznie. Sprawie wygrana. Inni ludzie. Pan Żelazny P L proszony jest o kliknięcie przycisku przegrana rozprawa po prawej stronie. Dziękuję. A czekaj, bo tu jest <laughs> To nieważne. Temat rozprawy! Czy wszystkie McDonaldy powinny wylecieć na Marsa i dać ludzkości spokój? No nie wiem, ja czasami lubię, ale niech będzie tak! Inni ludzie uważają, że nie. Kolejna strona. Kto wygrywał? Inni ludzie. Czyli ja przegrałem, tak? I muszę kliknąć, że przegrałem. Dobra, klikam. Przegra... A nie! Nie chciałem! <laughs> No cóż, e, w tym sądzie naszych spraw nie będziemy rozstrzygać, bo nie chciałbym, żeby to się tak kończyło. Dam szansę sądowi numer dwa. I ty, słoneczko. Powiem ci, to wygląda bezpieczniej, wiesz? I ładnie w środku. Od razu wiadomo, że to nie ja ukradłem drzwi. No bo jak ja miałbym ukraść drzwi, jak ja przecież je ten... Y, ja zgłosiłem, że ich nie mam. To dziwne to by było, jakbym ja je ukradł, proszę pani. Czy tam pana... Co to jest? <gasps> Co to? Ej, no, że w sądzie tajne pomieszczenia, to tego się nie spodziewałem. Jak tam się schodzi? Nie tam jeszcze? Okej, przepraszam, przepraszam, to nie wiedziałem, że jest jakaś kolejność. Idź do kwiatka po prawej. No przecież no byłem przed chwilą! Oskarżony ukradł drzwi. Tak wiem! To jest bardzo prosta sprawa i czekam, aż ktoś w końcu ją rozwiąże. Kwiatek po prawej! Co tu niby jest? Czy to są moje drzwi, które ktoś ukradł? Proszę powiedzcie mi, że one tutaj są. To wszystko, co mam. Mam nadzieję, że on przegra. Dobra, ogarnij jeszcze beczkę dorszy i będzie jakby kwita i przegra. <gasps> Czy tu się odbywają jakieś konspiracje i ktoś przekupuje sędziego? Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Co to jest? Nie podoba mi się to! A! No jeszcze! Koniec z tym! Sędziego przekupili, osobę oskarżającą zabili! W tym sądzie również naszej sprawy rozwiązywać nie będziemy! Ale w tym to już bym chciał, bo wygląda potężnie! Syp, nie wiem jak to zbudowałeś w ciągu jednej godziny, ale jestem pod wrażeniem. Uczestnicy winni, to nie ja, tutaj sędzia, to te... Czekaj, czekaj, to ja będę uczestnikiem, ale niewinnym, spokojnie! Panie i panowie i wszyscy inni, oto nasza sala rozpraw! Sprawa o kradzież tych drzwi! O! Czyż znaleźli je? To dobrze, to dobry znak! Subuj, mordo, to jeszcze lepszy znak, jeśli sędzia tak mówi, to tak musi być! Panie sędzio, bo ja bym chciał po rozprawie odzyskać te drzwi. Jest taka op... Czemu tu nikogo nie ma? Zostałem sam z moim problemem. Wszyscy mają gdzieś moje drzwi. Może tu, proszę. Zezes. Witaj w pod złotą sigiemką. Aktualnie rozgrywa się rozprawa o nielegalny handel dorszy. O, to też mnie interesuje. To bardzo ważne rzeczy. Prosimy o ciszę na sali. Dobrze, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Sala rozpraw. Cichutko, cichutko, cichutko. Oskarżony jestem pan, ja nie chcę nic mówić, ale mu z kieszeni wypadają dorsze, więc to jest bardzo, to jest bardzo prawdopodobne, że to było on. Za to oskarżającym jest ten ziomek, a sędzia, sędzia, sędzia nie ma głowy. Mordo, mi się wydaje, że sprawa jest rozstrzygnięta. Patrz na to, patrz co mu z kieszeni wypada. Panie sędzio, przecież proszę na to zobaczyć. Przepraszam, miałem być cicho, dobrze, przepraszam, przepraszam. Chciałem tylko powiedzieć, że to jest bardzo oczywiste, kto tu jest winny. Ale pieniędzy mają w tym sądzie, no, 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 powodzi się. Wejście dla służby. Eee, okej, czy ja jestem służbą? To twój koniec. W sensie koniec tego tunelu chciałeś powiedzieć, czy o co chodzi, bo tak nie do końca rozumiem. Aaaa!
Nie, nie, ja, ja mam dosyć już, po prostu, ja mam dosyć! Od kiedy sądy są od tego, żeby wyrzucać mnie w kosmos? Zaraz oprócz drzwi będziemy mieli też sprawę zamachu na mnie! Proszę bardzo, panie Antku, proszę mi tu powiedzieć, ja tam był zamach na mnie! Witam w kościele katolickim, proszę o zajęcie miejsca podpisanego na... Co? Zaczynam się bać. Panie Antku, bo oni tu mnie... Jak oskarżony! Oni mnie zabili przed chwilą! Nie no, nie wierzę, w tym świecie jest coś bardzo nie tak. Patrz, dorsze więzi, tutaj golemy więzi. I o co ja jestem oskarżony? To oni mnie zabili już trzy razy! Pan Żelazny oskarżony za zalanie dworu sądu, udawanie golema, kradzież dowodów osobistych żelaznych golemów, za kradzież filmów, zamknięcie dorszów i golemów w klatce. No o czym ty w ogóle tu piszesz, no? Nie, proszę pana, ja niczego nie podpiszę. Ja się do, ja, ja się do niczego nie przyznaję. To są bezpodstawne oskarżenia. Pan tu jest oskarżony o tworzenie bezpodstawnych oskarżeń. Ja cię, sędzia nie ma tu żadnych. Aaaa! To nie ja, to, to, to nie byłem i... <laughs> Co tu się właśnie stało? Po raz kolejny, kiedy myślałem, że już jesteśmy w końcu normalnie, tak? Że już koniec tych zamachów. Niech ktoś się w końcu za to weźmie na poważnie. Tutaj drzwi wam też ukradli, więc to jest poważna sprawa. Panie sędzio, proszę, proszę. Ciekawe, kto popełnił to świństwo. No właśnie, ciekawe kto! A, <laughs> Okej, to wiele tłumaczy. Do tego pana to ja raczej bym żadne świństwa nie podejrzewał. Prędzej, przecież ja nie chcę nic sugerować. To nie tak, że, że świnia wygląda, jakby popełniała jakieś świństwa. Ale wiesz, panie sędzio, są tutaj pewne poszlaki wskazujące na to, że to mogła być jednak bardzo konkretna osoba. Znowu krzyż. Czemu znowu kościół? Co ma krzyż do sądów? Ty w sumie jakby usunąć tych dwóch ziomków, to to wygląda trochę jak kościół. Sąd numer sześć. Polski sąd. Albo raczej powinienem powiedzieć sąd Donalds. Ach, mleko, powiedz mi, mój drogi, co cię pokusiło? Co ja ci zrobiłem, że ty mi robisz takie rzeczy? Dlaczego w środku sądu jest McDonald's? Menu, łzy osób, które usłyszały wyrok, drzwi, dorsze zabawkowe. Nie, ja nie wytrzymam, skąd ty to wziąłeś? Temat rozprawy. Ktoś ukradł drzwi. O, dobrze. dwadzieścia lat pozbawienia wolności. W końcu! Ale dla kogo? Kto mi je ukradł? Powiedz mi! Gdzie jest oskarżony? Pusto tu jest! Nikogo tu nie ma! On nie poniósł żadnej odpowiedzialności za moje drzwi! Uciekł stąd! Te dwadzieścia lat to se możesz wrzucić do kosza w toalecie! Proszę, Figielek, pomóż mi, chociaż ty nie zlekceważ sprawy. Ja wiem, że nie masz dachu, ale dach o niczym nie świadczy. Może chociaż ty mi pomożesz w mojej sprawie! Jest poważnie, zaczynamy od wykrywacza metali i ochroniarza Konstantego. Są toalety? To jeszcze lepiej. Nie ma dachu? To jeszcze lepiej. Oby tylko była sprawiedliwość, to wystarczy. To jest jakieś miejsce sekretarki albo sekretarza pewnie. Tutaj mamy dyrektora albo sędziego, cokolwiek i, i bibliotekę z ważnymi książkami. Albo archiwum, może to być i archiwum, spoko. Ale co mnie interesuje, proszę pana, to to, jak wygląda sprawa sądowa. Właśnie! Sędzia Anna Maria Wesołowska. Skazuję pana Żelaznego za zrobienie z memów i wy, mam wywalone w jego, więc i tak jest winny, będzie za karę zamykam pana w więzieniu na dwadzieścia cztery godziny. Znowu mnie oskarżają, znowu mają gdzieś, że to mi drzwi kradną, że to mnie zabijają. Cztery morderstwa już przeżyłem, proszę pana, w tym miejscu, na tym świecie, zaraz obok, po sąsiedzku i co? Zero sprawiedliwości! Tutaj, to to właśnie wszystkich powinno wsadzić, a nie mnie! Wasze niesprawiedliwe sądy! Dwie ostatnie szanse na sprawiedliwość na tym świecie, proszę państwa. Proszę, proszę, tu jest naprawdę ładnie. Są drzewka z przodu. Jest to i jednocześnie sad i sąd. Nieważne, czy macie, czy nie macie polskich znaków. A oby chociaż tutaj była rozprawa. Osądzony żelazny porwanie dorszy. Zapomniałem. Ech, tracę wiarę w sprawiedliwość na tym świecie. Bardzo ładnie tu, ale co mi z tego, że tu jest ładnie? Jak tu nie ma sprawiedliwości? Jak wszystko jest obite kłamstwem? Jak nikt mnie nie chce wysłuchać? Jak wszyscy mają gdzieś moje problemy? Wow, idziemy głęboko, let's go. Co mi z tego, że to jest ładna praca? Wygląda trochę jak jakaś taka pradawna świątynia, ale co mi z tego, jak mnie oskarżają po raz kolejny? Ostatni kloc przed nami, K jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Sąd rejonowy w Żelazowie Wielkim, let's go! Pomieszczenie techniczne dla pana technika, a nie, jednak dla ksiąg i archiwów, do dobrze. O, tu przechodzimy do sądu, ale ja wolę przejść oficjalnym wejściem, czyli sala sądowa. Dzień dobry! Powiedz mi proszę, że nie jestem oskarżony. Powiedz mi proszę, że ja... Okej, jestem żelazny, a to jest... Złodziej drzwi! Mamy to! Udało się! On jest na sali! Nawet wygląda, jakby ukradł te drzwi! Proszę o sprawiedliwość dla niego! Powiedz mi, kto wygrał? Ja wygrałem! Mamy to! Jaka kara dla sprawcy? sto tysięcy złotych! No i w końcu ktoś wziął się na poważnie za mój problem! Dziękuję, Kam! Tylko na ciebie czekałem! Biura! Na co mi biura? Moje problemy są już rozwiązane! Biura mi są niepotrzebne! Jestem szczęśliwym człowiekiem! dziesięć sądów musiałem zwiedzić, żeby w końcu wziął to ktoś na poważnie! Dajcie znać, jaki był wasz ulubiony sąd, pa! O, albo ewentualnie możesz też być na odcinek po prawej stronie, gdzie sprawdziłem nielegalne seedy w nowej wersji Minecrafta. Mówiąc nielegalne, mam na myśli niebezpieczne dla naszych mózgów. Dlatego lepiej uważaj z tym odcinkiem i nie klikaj go zbyt pochopnie. Pa!